Gonię grubasa.
Ja od kogoś dostałem kurwa z łódku, zajebisty ci jesteście, nie?
Chciałem tego grubasta.
On na jest jeszcze. On dopiero teraz mu koks poszedł.
Dajcie grubasy ciśniemy.
Jakby wypadałoby go, wiesz, do lawy.
Dobra, już będę musiał zaraz koksa, żeby
Równiutko.
O, on na relogu jest. On, wiem.
Ej, dajcie kordy, ej, dajcie kordy, gdzie jesteście.
Grubas mi spierdolił.
No.
Nie mów, że zacząć.
Ej, tu jest!
Ale widzę, widzę.
Bijcie go.
Ami, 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 dawajcie go.
Ami nie jest na koksie chyba.
Podawajcie, podawajcie. Lećmy, lecimy.
Dawajcie,
Podaneczko do końca.
Co mnie?
Lecimy.
Jezu!
Co jest? Z refil?
Dawaj tu Nudley.
Ale ty masz koksowe knoki, nie?
Masz uchydę.
Lecie.
Skordujcie do Ami.
To z gumi tu jest. Tu jest więcej gumi.
Kordy, kordy.
Yy, minus pięćset dziewięćdziesiąt
Ej, biegnie
Ej, nie, nie dajcie mu, nie dajcie mu.
sześćdziesiąt.
Kurde,
Alex biegnie.
No to mnie
Biegnę do tego. Do Lotosa biegnę.
Uważaj, kto to mówi. Han, uważaj,
Typy wyszły dopiero stąd. Dawajcie ich, oni są na koksie.
Zjadł koksa, kłas.
Ja myślałem, że poliży typek, nie?
Nie, on nie zjadł. Zjadł teraz dopiero.
Ten, że typek nie poliże prawie, nie?
Dawajcie tego, jak on to zrobił, Honora.
A on dopiero na koksie jest. Dopiero koks zjadł.
I plecki. Lecimy z tym koksem.
Go Maciek, tyramy go.
Pierdolę,
Tyraj, tyraj.
Dostaję.
Ty nice, dale podanko.
Dawaj go.
I lecimy z nim.
Ej, pomóż mi, ej! Kuser, Plecy,
Ej, plecy, plecy macie.
Tak jest, tak jest.
kuser.
Rabkę, kończymy, kończymy go, kończymy rabkę.
No, ma, dawaj, dawaj, Hydes.
Lejko, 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 on mnie fokusuje.
Ja też wpadam.
Seta zmienić kuska, bo
Paweł, Paweł, Paweł.
Rabka, rabka, rabka.
Dawaj go, ej, Szymel, Szymel, za to.
Nudley, za tobą.
Ja pierdolę koksa.
Widzicie rabka, on nic nie ma już. On nie, nie ma koksa sobie, to jak on się jeszcze Jak on jeszcze żyje, nie?
No nie, klepie mnie już fajerka.
Paweł, Paweł, Paweł zaklepie fajerka.
To tu chyba jest.
Rabka,
Jezu, wpadłem tutaj, beczka jest taka mała. Uważajcie.
No,
Ej, gruby koksa zjadł.
Rabka, rabka, rabka! On już nie wie, co się dzieje. Zjer, refile
Ej, hełmu, patrz, hełmu, patrz.
Komu?
Nice, nice, leci, leci, leci. Refill dajesz.
Nice, nice, Maciek.
Nice.
Nie, Grifer go
Ty graf zrobiłeś, ty idiota.
Gonię grubego.
Ej, gonię dwóch, gonię dwóch.
Ładnie go tam sklepaliśmy.
Mi, minus czterysta osiemdziesiąt pięć na plus czterysta siedemdziesiąt osiem.
To lecimy. O, piękny knok.
Yy, poziom czterdzieści trzy.
Tak się knokuje w tych czasach.
Dawaj go.
Lecimy z nim, lecimy.
Ej, dawajcie plecy macie
Knokujcie, knokuj, knokuj, Maciek. Maciek.
Nie mamy jak, nie mamy jak.
Ile w
Grube, dawajcie, grube.
Dawajcie, on refile, na refile jak ciśnie.
Ej, patrzcie, daj.
Dawaj, knokuj go, grafik, grafik.
No nie mam jak, dawaj
Hydes,
Podanko, podanko.
Ej, zepsuj to, Hydes, weź to rozwal.
Upadnie hełm, hełm.
Jo, jak poleciał. Hydes, elo.
Dawajcie, klepcie go do oporu. Gruby jest nasz.
Ja się ma jak? Chyba że perła.
Łapy śmiecia grubego.
Idzie do was ten...
Do lawy, do lawy go, do lawy.
ala-
Snowbacka go wa- Ej, to jest, to jest.
Ale ciśnij na koksie, ale ciśnij na koksie.
Poleciał, poleciał. Knokujcie, knokujcie. Zjadł, koksiarka.
Dobra, grube ma sypę, grube ma sypę.
Dawajcie, ale
Gruby ma sypę, mam mieć sypę już.
Zmienisz seta.
Ja nawet nie, nie idę tam.
On się będzie koblował, kobluje. Będzie się... Nudley lecisz, lecisz.
Gdzieś tu wpadłem.
Wylogował się mi.
Ale ma sypę dętka.
On próbuje mnie do jakiejś dziury.
Dawaj go.
Mam go, mam go, mam go. Nice.
Nice!
Nice.
Kurwa, Maciek go zajebał. Nice.
Ej, yy, bije...
No to klepa.
Dobra.
Minus sześć,
tu jesteś.
Ile to jest typa?
trzysta, pięćset osiemdziesiąt.
pięćset osiemdziesiąt, tam, chodźcie tu szybko.
O kurwa, jaka klepa.
My się tu klepiemy.
Orają.
Orają.
Kurwa!
Dobra, to ja wbijam tam.
Ale szoty, szoty, szoty.
Co mówisz?
Same Steve'ki, same Steve'ki.
Same Steve'ki bez kitu, nie?
Na jakie F? Ej, gdzie te nordy są? Na jakie F? Z tego portalu.
E, Na, oni już zadają teraz na F trzy, F zero.
Koksa wpierdolił.
F trzy, F zero.
Gdzie jesteś, Dezuli?
No tu, patrz, kurwa, kanu. Pierdolony.
Graferon zeżar koksa.
Ja biorę tam.
Znaczy,
Boże, on by polizał, jakby nie ta kurwa woda, nie?
Jesteście na tej wodzie takiej?
Tak, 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 to jest obok wody.
Minus sześćset pięćdziesiąt na sześć K.
Patrz jaki Steve'ek, nie? Ja tylko macha mieczem.
Ja sobie gonię, gonię sobie Steve'ka. On już teraz niedługo nie dzieje o koksa.
To sześćset na minus sześćset pięćdziesiąt, tak?
Jaki debil, patrz.
Ej, trzydzieści na pięćset coś.
Klepiemy typa, minus...
Ej, patrz na niego, kiedy co on robi.
Na pięćset... sześćset trzydzieści minut, y, minut.
Dawaj go żółwik, on ma już kaplicę.
pięćset osiemdziesiąt.
Ej, nadal uważaj, fokusujecie.
Ej, skordujcie.
Mają mnie. Ło. Ilu?
Łapaj go.
Famous psie.
Nice.
Zbieraj żółwiu.
Ej, skordujcie.
Dawaj tego typa.
E, minus pięć dziewięćset na pięć dziewięćset.
Jak się skończy No dawaj, dawaj.
Żółwiu, kto cię kurwa powiedz to.
Dawaj, tyramy go, dawaj, dawaj.
Kto ma koksy? A
Ja nie złapałem.
Ja mam to. To złapałem. Nie miałem miejsca w ogóle.
Ja tyramy.
Dawajcie tutaj.
Boomy powiększają topkę, ja
Minus pięć dziewięćset na pięć na pięć dziewięćset.
Gdzie się klepiecie? Podajcie.
Nie ma.
Gonimy jednego typa.
Ale nie sypuj koksy.
Dawaj, dawaj, knokuj, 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 knokuj.
Ja nie, ja nie mogę ci zrobić screena, że mam dwa.
Co ty chcesz?
Nice.
Koksy.
Nie było koksu.
Nie mieć, bo jak
Ale naprawdę nie, nie ten.
Hydes, dawaj go, tyramy go.
Dawaj, dawaj, dawaj.
A widzę, widzę was.
Knok.
Kuska,
Korduj, kesty korduj.
mam ponad pół...
On ja tylko...
Kuska, mam ponad półtora staka koksów, gdyby były, to bym ci oddał.
Zostaw go,
Dawaj, dawaj, Lotos, Lotos, knokuj.
Ale on jest na koksie.
Już nie jest.
Kordujcie, kordujcie.
Nie jest.
Ja ja koksa.
Ja se dasz kordy?
Uważaj, odsuń się, odsuń się.
Widzę, widzę, widzę.
Tyramy go normalnie.
Minus sześć tysięcy na pięć.
On we mnie trafić nie może, taką strefę mu zakładam.
A tu już w normalnym świecie jesteście?
No.
A ja się w neterze naciurwiam, no.
To jest beka, to jest beka jeden na jeden na kratku.
Dobra. Najsowa.
Nie, nie ma.
Nie ma? Dobra, tak wpadamy.
Nie ma.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, bo sety wpada.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ora, ora, dawaj, dawaj, dawaj. Woda gaming, woda gaming, dawaj, knokuj. Nice. Czekaj.
W tej wodzie jesteście?
Jednego koksa, już nie ma, już nie ma koksa.
Dawaj, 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 knokuj, knokuj, Lotos.
Widzę was.
Ej, e, Hydes, ile masz punktów?
Dobra, nice.
Dwa, dwa, czterysta.
On ma
Ej, zobaczcie, ile on ma punktów.
Hydes ma najmniej?
No.
Teraz ma najmniej.
Zostawcie Hydesowi go.
Ej, to Hydesowi go
My z Hydesem go klepiemy od początku, zostawcie Hydesowi.
Ale on jeszcze na koksie jest, klepcie go.
No, klepcie go.
Ma
Klepcie go, co robicie?
Klepcie go, klepcie go.
Wszyscy się patrzą. O kurwa, co on tak odpalił?
Ale kurwa.
Ale się odpalił jebany.
Pięć hitów kurwa naraz wyjebał, nie?
Ja tak samo zostałem.
Dawaj go, dawaj go Lotos, bo ja tam wpadłem.
Dawaj, dawaj. To jest beczka chyba.
Ta, Steve'ek ma pograne, nie? Może sobie już U B kupować. Ej, napiszcie mu, ej, napiszcie mu na P W U B sobie szukuj.
Bo ja czuję, że on lognie.
Jaki ma nick, jaki ma nick?
Mix y, tysiąc czterysta piętnaście.
Dawaj go. Dawaj go Lotos.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Dawaj go Lotos.
Ej, napiszcie mu.
Ej, ej, czekajcie!
Już Hydesowi go zostawcie.
Hydes, Hydes,
Hydes, Hydes, klep go. Nie klepcie go. Hydes. Dawaj go, Hydes. Nie klepcie go.
Hano, nie klep go!
Czekaj, Hydes, klepcie.
Nice, nice. Dawaj go.
Hano, nie klep,
Dada, dada, dada.
No nie klepię go, kurwa.
Dawaj, dawaj, knok, knok,
Biegnę tylko za nim, kurwa, zjebie.
dawaj go.
O lol.
Co jest?
Dawaj go, dawaj go.
Nie mogę wejść.
Ja go będę shitował z łapki.
Dawaj Lotos, ja muszę zjeść, dawaj go Lotos. Będzie twój chyba.
Knokam go.
Napisałem Steve'ku, kupuj sobie już U B.
Dawaj go!
No kurde.
Ja go knokuję z łapki cały czas.
Uuu, tego.
Dawaj go, to jest nas, jest nas.
Zginąć od was to żadne, żadna hańba.
No to nice'owo.
Odpisał
Jeszcze jednego koksa ma, lol.
Nice.
Nice.
Chodziło.
Ej, typek owalił trzy koksy, jeszcze ma jednego w ręku.
Ej, dzisiaj już jest dwunasty frag nasz.
Nie wiem, tu swój fragment dzisiaj, nie? I tu, kurwa, podoba mi się, bo razem chodzimy, pedały jebane śmiecie.
Nice.
Ja leszczu.
Już nie zdadł.
Ej, postaw ktoś Endera.
Bum, masówka.
No napiszę grafę.
Dawaj go. On knokuje, on knokuje, dawaj go.
A Hydes ile punktów dostał?
Z knoka go, z knoka go, z knoka go.
Ale on miał mało punktów.
To proste jak ból.
Nie, dobra, nie, nie.
Ej, stawiajcie Endera, bo ja nie mam przy sobie.
Ja im refilam.
O, gumi zdedał.
Desu postawisz?
Dawaj go, dawaj go,
Desu postaw, to ci skopię.
dawaj go.
Ja mam ale mam.
Ora, ora, ora,
Kurde, kurde,
No skupisz, jak ja itemy będę wyjmował. O, wiem, rozkopać się.
Ile pod tym... Ej, ile pod tym normalnie było typa, nie? Oni wszyscy zerali.
Ja wiesz, że ich było wiele więcej, tylko że ten,
Dawaj, dawaj, knok, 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 teraz szybko, Lotos.
No wiem.
Ja jestem ten, ja bieg, obiegam go.
No,
Dobra. Ej, chodźcie, wam pomożemy.
gówno stary.
Wam, podajcie.
Jeszcze bierz mi
Jak chcecie.
Ale oni są w neterze.
Ej, normy są na tym.
Nie.
Klepiemy ich, Hydes?
Nie.
Gdzie, jakie kordy grafy?
Dawaj, wciśniemy w tubę.
Ja to nie pisałem, ja nie się klepię.
Ja ich
Mi secik pada, mi secik pada, dawaj.
Biegnie sam, biegnie sam.
Ej, podajcie kordy.
Pod kuboidem. E, minus sześć dwieście siedemdziesiąt na...
Już go sami
Jeszcze raz.
Minus...
Dobra, niech dobiją go.
Nice, dobra, zjadł koksa, zjadł koksa, już nie ma koksa.
Minus sześć dwieście siedemdziesiąt na minus sześć tysięcy.
Kurwa, zamknij ryja, bo nie słyszę kordów. Mów.
Minus sześć dwieście siedemdziesiąt na sześć tysięcy.
Bania.
Widzę już kuboid.
Zostawisz dla niego lotos, bo ja mam trochę.
No chcesz, no. On jest na koksie na razie, tylko będę
Wiem,
Ja bym strzelił go z łuku to ma ty?
Ja go mogę Nie, nie, dobra, nie
sześćset, tak, Grafer?
No.
A, chyba go zajebał elegancko.
Ej, mogę go zestrzelić czy nie?
Uważaj.
I tyle ile punktów masz?
Ja mam, to ci mówię.
Zjem koksa na niego i go klepotę.
E, dwa dwieście dziewięćdziesiąt.
To jest.
Rekrutant do mnie pisze.
Tak, dobrze.
Ale zostaw go, zostaw go.
Nie.
Szymel, czujesz się strzelić?
Dobra,
Szymel.
Predator?
No.
Nice. Ziomki.
Dawaj, głównie.
Ziomek napisał, co tak długo, ja napisałem korki.
Gdzie on jest? Nie ma go na T S.
Nie, Pisze mi.
Nie może dednąć.
Ja bym ich sklepał, nie?
Nice, dobrze.
Nice. Niech wbije na T S.
Dzięki wielkie.
Klepiemy ich.
Geju.
Ja bym mi sklepał, tylko T N T.
Czekaj, a jak będzie okazja, to do fosy, jak nie?
Dobra, dzięki wielkie.
Grafer, to powiedz te kordy, bo nie mam.
Minus sześć dwieście osiemdziesiąt na sześć tysięcy.
Kordy, kordy.